Witam ponownie. Dzisiaj zrobimy sałatkę z brokuła i kurczaka, fety, sosu czosnkowego, pychotka i prażonego słoneczniku. No to zaczynamy. Zaczynamy od brokuła. Woda na brokuła już nam się gotuje. Zaraz ją posolimy. Oddzielam różyczki i wrzucam na wrzątek. Przykrywam i gotuję tak na małym ogniu około siedmiu do dziesięciu minut. W międzyczasie, kiedy brokuły nam się gotują, kroimy pierś z kurczaczka, kostkę, taką trochę większą. Przerzucamy do miski. Przyprawiamy odrobinę przyprawą do kurczaka albo do mięs, jakąś tak macie ulubioną. I odrobiną soli. Mieszamy. Dodajemy około łyżki oleju albo oliwy i odstawiamy na parę minut, żeby nam się przegryzły smaki. dziesięć minut minęło. Sprawdzimy, czy brokuły są już lekko miękkie. Nie mogą być za miękkie, bo wtedy nam się rozpadną całkiem w sałatce. Odcedzamy i zaraz do Was wracam. Brokuły stygną. Uprażymy sobie na razie słonecznik. Na suchą patelnię wrzucam słonecznik i prażę przez kilka minut, co jakiś czas mieszając. Wyłączamy gaz i zsypujemy go do miski. Na patelnię dajemy łyżkę, dwie oleju. Wrzucamy naszego kurczaka.
Kurczak nam się już pięknie przyrumienił. Wyłączamy gaz i czekamy, aż odrobinę wystygnie. Składniki nam już ostygły. Mamy uprażony słonecznik, brokuły gotowane wcześniej i mięsko również ostudzone. Brokuły kroimy na odrobinę mniejsze kawałki i dorzucamy do słonecznika. Dorzucamy również kurczaczka usmażonego wcześniej i ostudzonego i ser feta kroimy, ten nasz taki kanapkowy a la feta. Wolę ten, bo on jak się rozpuści, to fajny smak daje do sałatki. Kosteczkę. Dodajemy kukurydzę. Małą puszeczkę wystarczy. Chyba że lubicie, możecie, możecie dać więcej. Dodajemy również dwie łyżki majonezu, trzy łyżki śmietany gęstej osiemnastki, ząbek czosnku i sól. I wszystko mieszamy. Jak spodobał się Wam mój przepis na sałatkę z brokułem, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie, komentujcie. Zapraszam po więcej przepisów również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com. Do usłyszenia!